Lat. W Zakopanem jest Mateusz Nowak. Powiedz, jakie są szczegóły tej nowej umowy.
Tak jak powiedziałeś, Michale, Telewizja Polska będzie pokazywać zawody rozgrywane w naszym kraju co najmniej do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I nie chodzi tutaj tylko o Puchar Świata, ale także Puchar Kontynentalny czy skoki narciarskie kobiet. I mamy nadzieję, że w trakcie kolejnej imprezy e, właśnie tego typu będziemy mieli więcej powodów do radości niż dziś, bo dziś niestety biało-czerwoni skoczyli najgorzej w tym sezonie i najsłabiej w Zakopanem od dziesięciu lat.
To nie był konkurs Polaków.
Jednak jeszcze sporo brakowało.
Najlepszy z biało-czerwonych dopiero dwunasty Dawid Kubacki. Do drugiej serii nie awansował Kamil Stoch.
No i on też ląduje nie tak daleko.
W dalszym ciągu są rzeczy, których jeszcze do końca nie, nie potrafię zrobić dobrze i e, wiem, że ja popełniłem błąd.
Jak zawsze w Zakopanem nie zawiedli polscy kibice.
Biało-czerwoni.
Ci, którzy nie zmieścili się na skoczni, rywalizację obserwowali z ulicy. Jak sami mówią, nie mogło ich tu zabraknąć.
Te tłumy ludzi, którzy się tak pozytywnie są zakręceni, tak pozytywnie się bawią, dają radość wszystkim, to się udziela każdemu jednemu z osobna. Coś pięknego, no takie wydarzenie czeka się cały rok i warto tu być. Powinno się tu być.
Każdy kibicuje praktycznie każdemu ze skoczków. Czy on skacze lepiej, czy gorzej. Czy to jest Polak, czy, czy Niemiec, czy Szwajcar, czy Norweg. To każdemu się kibicuje.
Skoki w Zakopanem zawsze budziły ogromne zainteresowanie. Rekordowe było, gdy swój pierwszy turniej czterech skoczni wygrał Adam Małysz. W dwa tysiące pierwszym roku pod Wielką Krokiew przyjechało grubo ponad pięćdziesiąt tysięcy fanów z całej Polski.
Generalnie ludzie byli wszędzie, kibice wychodzili tamte na skarpy. Dwie, trzy godziny wcześniej ja naliczyłem około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osób na drzewach, które, które były w okolicach progu skoczni, tam na tych skarpach. Oni wcześniej się tam dostali w te miejsca, wyszli na drzewa, już się tam nie dali stamtąd zdjąć.
Popularność skoków to dla Zakopanego i jego mieszkańców prawdziwa szansa.
Coś trzeba było innego wymyślić. Czapki, yy, szaliki już, to już jest dawno. Poduszki my wymyślili teraz, także teraz się najlepiej sprzedają.
W ten weekend w hotelach praktycznie nie było wolnych miejsc. W restauracjach trudno o wolny stolik.
Nie ma co narzekać, dudki są, no nie wiadomo, że cepry przyjadą, dudki są, popiją, pośpiewają, pobawią się, pohipkają, resztę pojadą, będą wspominać miło Zakopane.
A że polscy skoczkowie osiągają sukcesy, coraz więcej dzieci chce iść w ich ślady. W przyszłym roku ten kompleks mniejszych skoczni ma przejść gruntowny remont, ale młodzi i tak mają gdzie trenować.
Nie tylko u nas w Zakopanem, ale przecież Wisła, w Szczyrk, no, są rzeczywiście wyposażone w tej chwili w nowoczesne skocznie.
Być może już za kilka lat ci młodzi zawodnicy będą skakać na Wielkiej Krokwi przy aplauzie dziesiątek tysięcy biało-czerwonych gardeł.
I skoczył
Te wydarzenia staramy się, aby były na najwyższym poziomie, jeśli już są, to właśnie takie jak Puchar Świata. To nam pomaga nie tylko turystycznie, ale dać też emocje tym, którzy kochają sport.
Ci, którzy nie dali rady przyjechać do Zakopanego, oglądali rywalizację w telewizji polskiej.
I choć kibice nie mieli dziś powodów do zadowolenia, to z Zakopanego mamy dla nich dobrą wiadomość. Dzięki podpisanej dziś umowie Telewizji Polskiej z Polskim Związkiem Narciarskim skoki i sukcesy biało-czerwonych będziemy pokazywać przez kolejne lata, do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Umowa obejmuje prawa do transmisji zawodów w skokach organizowanych przez Polski Związek Narciarski, w tym Puchary Świata w Zakopanem i w Wiśle.
Ta umowa temu służy, żeby to, co jest piękne w polskim sporcie, żeby ten sport, który tak bardzo jednoczy Polaków, który tak bardzo wyzwala w nich pozytywne, patriotyczne uczucia, żeby on trwał na antenach telewizji polskiej jak najdłużej.
A realizacja takich zawodów to prawdziwe wyzwanie. Nad tym, by nie umknął Państwu żaden szczegół z tego, co dzieje się na i poza skocznią. W Zakopanem pracują setki ludzi.
sto pięćdziesiąt osób pracuje tutaj na miejscu w Zakopanem, dwadzieścia pięć kamer, ogromne wyzwanie logistyczne. Produkujemy sygnał międzynarodowy, to nie tylko te milionowe oglądalności w telewizji polskiej, ale to sygnał na cały świat.
To był rzeczywiście ich dobry dzień.
Kolejne skoki w T V P już za tydzień, tym razem w japońskim Sapporo.
Czołówka, oni stanowią. Małysz z kolei Mistrzostwa Świata, Kraft, który w dobrej formie, ale...
Mateusz Nowak, Wiadomości Zakopane.